Hejka wszystkim, to jest kolejny odcinku na tym kanale i dzisiaj mam dla was odcinek, jak zacząć nagrywać na YouTube. Myślę, że trochę już wiem o tym YouTubie i wiem, jak zacząć nagrywać na tym YouTubie. Jestem tu prawie rok i wiem dosyć dużo, co raczej nie robić, a co raczej robić. Mam nadzieję, że taki filmik wam się przyda, jeżeli ktoś zaczyna. Nawet jeśli nie zaczyna, to mam nadzieję, że obejrzycie i zostawicie łapkę w górę. W zeszycie tutaj moim zapisałam dosyć dużo sobie podpunktów. I co, ja bez zbędnego przedłużenia zaczynam ten odcinek, bo już się tutaj rozgaduję. A to nie o to chodzi w tym filmiku. Także pierwszym punktem jest: nie przejmujcie się hejtem. To jest tak naprawdę największy, największa przebora wszystkich. Wiadomo, hejt w internecie, no to jeszcze przeżyjecie i w ogóle nawet nie usuwajcie tych komentarzy, niech oni sobie piszą, bo oni nie mają tak naprawdę nic do życia robić, jeżeli tylko innym hejtują filmy. Nudno mają po prostu w życiu. Gorszy hejt jest tak na żywo, ale no to jest gorsze. Jeżeli w szkole będą się z, z, z was śmiać, to po prostu powiedzcie im, że nagrywanie na YouTube, albo najlepiej nic im nie mówcie, ale nagrywanie na YouTube to jest tak jak samo, tak samo jak i na pasie. Tańczenie, śpiewanie, akrobatyka, malowanie, nie wiem, układanie Lego, to to jest to samo. Tak naprawdę każda, in-, każda pasja to to jest po prostu pasja, także nie przejmujcie się tym, tylko lubcie, róbcie to, co lu-, lubicie i nie przejmujcie się opinią innych. A jeżeli ktoś ma dobrą opinię, to cieszcie się. No i nie przejmujcie się opinią innych ani hejtem, bo to do niczego was nie będzie prowadzić. No i podpunktem jest właśnie, to jest takie, dajcie nazwę. Musicie nazwać jakoś swój kanał, ale nie tak, jak na przykład inni youtuberzy mają. Nie kopiować, nie kopiować od innych nazwy i przemieniać tylko jedną literkę, tylko wymyślcie swoją. Może dać swoje imię, możecie coś wykombinować swoim imieniem, trochę przetransport-, przetransportować i macie fajną nazwę, albo swoje przezwisko, albo swoje imię i nazwisko, ale to już takie zwykłe. Po prostu ciekawa nazwa i pamiętajcie, nie dawajcie w nazwie żadnych cyferek, na przykład Wiktoria zero zero albo Wiktoria trzysta siedemdziesiąt, nie wiem, Ola pięćset dwadzieścia, bo takie nazwy są nudne, a właśnie takie kreatywne to są właśnie fajne, także w-, kreatywna nazwa. Podpunktem jest, musicie wiedzieć, co chcecie nagrywać. Tak naprawdę, jaki chcecie mieć styl nagrywania, czy to game, czy to lifestyle, czy to jakieś vlogi, challenge, czy to, nie wiem, pranki różne, czy to takie porady jakieś, D I Y, czy po prostu lifestyle, czyli vlogi, haule i tego typu. Ja mam lifestyle, czyli styl życia.
Kolejnym podpunktem jest nie nagrywajcie z przymusu, czyli jeżeli nagrywacie na przykład z przymusu, no to takie filmiki się ogląda źle. Oglądacie wtedy, kiedy macie na przykład ochotę nagrać, a nie, że musicie nagrać odcinek, bo jest daily, czy coś takiego. Po prostu nagrywajcie wtedy, kiedy macie ochotę, kiedy macie wenę, bo jeżeli nagrywacie na musa, no to takie odcinki, nawet jeżeli się staracie, to i tak nie wyjdą, także pamiętajcie, nagrywajcie z chęcią. Kolejnym podpunktem jest mm, montaż filmów. Pamiętajcie, że nie wstawiajcie filmów na odwal, czyli niezmontowanych, takich i w ogóle. Najlepiej jak są filmy zmontowane i naj, najprościej po prostu montować sobie na telefonie. Ja polecam InShot i CapCut to na Androida, jeżeli ktoś ma iOS-a, no to iMovie, ale na, na iOS też można to InShot i CapCut. Ja montuję w CapCut, montowałam w InShot i naprawdę bardzo polecam. W iMovie jeszcze nie montowałam, ale co słyszałam, bardzo fajny program, także montaż. I pamiętajcie, żeby wycinać jakieś takie niedoskonałości, że tak powiem, w filmie. Właśnie jak są takie fajne cięcia, to się fajnie ogląda. Jak jest fajnie dopracowany filmik, to naprawdę już jest cudownie i przez to będziecie mieć większe wyświetlenia i większy odzew od ludzi. Następną rzeczą są miniaturki. Miniaturki, powiem Wam szczerze, są też bardzo ważne, bo jeżeli właśnie wstawicie taki filmik na przykład mm, i macie, i macie taką miniaturkę rozmazaną, jak się ruszacie przez ustawioną YouTube, bo YouTube tak ustawia, to nie fajnie. Zróbcie jakieś zdjęcie albo zróbcie screena z filmu, dajcie filtr, ale nie musicie jakiś napis i bardzo fajnie, bo miniaturki są ładne. Jeżeli macie ładne i przejrzyste miniaturki, to na pewno więcej osób wpadnie ten filmik i go obejrzy, bo jeżeli miniaturki nie ma i jest taka brzydka, no to wątpię, żeby ktokolwiek chciał oglądać taki odcinek, bo właśnie wygląd zewnętrzny też się liczy i dużo osób wejdzie i będziecie mieć wyświetlenia, a może nawet tego kogoś zainspiruje ten odcinek albo zainteresuje i dadzą łapki w górę. Także miniaturki to też. Kolejną rzeczą jest to opis. Pamiętajcie, żeby opis był taki zgrany, nie za długi, nie za krótki, czyli żeby on nie był jakiś mega krótki albo w ogóle żebyście nie dali opisu, tylko właśnie fajnie by było, jakby był taki oto o was, takie mini Q and A tam było na przykład ym, hejka, jestem Ola, mam ileś lat, lubię robić to, to, A na dole mogą być wasze social media albo takie mini Q and A, czyli ile mam lat i takie tam. Możecie w opisie filmu właśnie dać opis filmu, co tam się dzieje, nie dokładnie, tylko taki opis i wtedy na pewno też będzie bardziej estetyczniej i też dużo ludzi da przez to lajka, także opis. I żeby zacząć w ogóle nagrywać na YouTube, to musicie być kreatywni i wymyślać jakieś fajne filmy. Bo jeżeli będziecie zgapiać od jakiego YouTube, youtubera ciągle, będziecie nagrywać to, co on pod rząd, to ludzie się skapną jednak, właśnie takiego popularnego i nikt was nie będzie oglądał, bo będziecie zgapiać po prostu od tego kogoś. Także, bo to chyba widać, że ten, trzeba być kreatywnym i trzeba wymyślić samemu filmy. Mogą być o różnej tematyce, bo wiadomo, to wasz kanał i wy wybieracie tematykę, także pamiętajcie, kreatywność i wymyślenie samemu filmu, bo to jest mega ważne. Teraz już porady takie nietechniczne, tylko takie właśnie pierwsze. Rób to z pasji, ponieważ najważniejsze jest to właśnie, żeby robić to z pasji, z serducha robisz to z pasji, chcesz to robić, a nie, że ktoś cię zmusza i że robisz to dla subskrypcji, żeby tylko się wybić, bo tak naprawdę, żeby filmy ci wyszły, musisz robić to z pasji, z serducha i najwięcej energii wyżywać po prostu się na sobie. Po prostu róbcie to z pasji, bo to jest właśnie najważniejsze. Ja myślę, że właśnie ja to robię z pasji, robię to z całego serducha i nie myślcie o zarobkach, o współpracach i takich tam, że od razu się wybijecie, będziecie sto ka na YouTubie, bo ja jak zakładam, to ja myślałam, że po roku będę miała jakieś już dziesięć tysięcy, a tak nie jest. I to tak nie jest, bo ja serio myślałam, że ja się tak szybko wybiję, a to tak łatwo wcale nie jest. Właśnie, kolejny punkt. To nie jest tak łatwo. Ale przejdźmy do tamtego. Ja myślałam, że od razu będę miała współpracę, kurde, kurde, nie wiadomo. A no nie mam i jakby jestem tego świadoma, że od razu się wybiję i kurde współpracę, zarobki, wszystko. Och, a tak nie jest, bo na początku nie myślałam, że chcę to robić tak ten, a teraz robię to z pasji, z całego serducha i nagrywam dla was, bo to lubię, <laughs> bardzo to lubię, jest to moja pasja. Także nie myślcie o wybiciu się od razu, o subskrypcjach, o zarobkach, bo to tak nie na początku. I drugi punkt, e, tak w ogóle to od razu nie myślcie, że łatwo. To nie jest łatwe. To nie jest łatwe. Ja myślałam, że od, po właśnie roku będę miała, nie wiem, milion, kurde, ciężej jest po prostu wbić to sto subskrypcji, ponieważ y, właśnie powiedziały mi te dziewczyny z grupki, moje przyjaciółki internetowe, które mi powiedziały, jak wbiłam do sto subskrypcji i teraz prawie jest dwieście, że było to najtrudniej wbić. Ja to przyznałam, bo serio było najtrudniej Ale w sumie teraz dziękuję za każdą subskrypcję. Oglądacie, a nie subskrybuję, nie lubię robić sub za sub, bo to jest okropne, nie róbcie sub za sub. Najlepiej po prostu, jeżeli ktoś ci zasubskrybuje, mogą ci iść wolne subskrypcje, ale jeżeli ten ktoś ci już zasubskrybuje, to będzie to oglądał i ta subskrypcja będzie żyła tak jakby. A nie będzie taka nieżywa, po prostu cię ktoś subskrybuje. Podsumowanie, nie przejmujcie się hejtem, czy to w internecie, czy to w ogóle żywo. Róbcie to, co kochacie i to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, ja to chcę wam tak po prostu powiedzieć. Róbcie to, co kochacie, to, co lubicie, róbcie to z waszej, waszej pasji. Nie przejmujcie się opinią innych, bo ona w ogóle nie jest potrzebna. Olejcie te osoby, które wam tak mówią, bo jeżeli to lubisz robić, to to rób, bo po prostu to jest twoja pasja i zapomnij o hejcie i o opinii innych, bo tak naprawdę o, twoja opinia jest najważniejsza dla tego, co jest dla ciebie ważne i to, co ty robisz. Jeżeli tobie się coś nie podoba, to tego nie rób. Jeżeli coś ci się podoba, a komuś się nie podoba, to to rób, bo to twoja opinia, bo ty to robisz. I mam nadzieję, że ten odcinek wam pomógł. Jeżeli ktoś zaczyna, to życzę, życzę powodzenia. W ogóle sorry, że nie umiem się wysłowić. Przepraszam za to. I co, już się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I co, widzimy się w następnych moich filmach. Bye!